Halina Urban. Anioł Starości. Aniele jasnej starości, chodź ze mną pod rękę i pamiętaj moje imię. Prowadź mnie bezpieczną ścieżką do zielonych ogrodów, gdzie ptak cicho śpiewa, a spokój jak mgiełka otula wszystko dokoła. Aniele jasnej starości, bądź ze mną do ostatniej zerwanej kartki z kalendarza. Bądź moją nadzieją na jutro.